Ależ tu jest pięknie. I ta przyroda, dzika i nieokiełznana. W takich dziewiczych miejscach można sobie wyobrazić, jak dawniej wyglądało nasze życie, podporządkowane prawom natury i porom roku. Drawieński Park Narodowy rozciąga się wzdłuż rzeki Drawy i jej dopływu Płocicznej. Obejmuje fragmenty rynien polodowcowych wypełnionych torfowiskami i jeziorami. Na 11 tysiącach hektarów znajduje się prawdziwe bogactwo unikatowych walorów przyrodniczych i kulturowych. Turyści, którzy chcieliby zapomnieć o hałaśliwej cywilizacji, znajdą tutaj szlaki piesze, rowerowe i konne. Wiele miejsc do biwakowania oraz możliwość podziwiania przyrody pływając kajakiem. Wstęp do Drawieńskiego Parku Narodowego jest bezpłatny. Wyjątkiem jest turystyczne udostępnianie rzeki Drawy. Tu obowiązują bilety i ograniczenie ruchu do 700 osób dziennie. Rzeka Drawa. Na wielu odcinkach ma górski charakter. Meandrująca, z szybkim nurtem, miejscami kamienistym dnem i powalonymi drzewami jest wyzwaniem nawet dla wytrawnych kajakarzy. Chwila nieuwagi i można znaleźć się w wodzie. Wielu turystów mówi o niej, że to piękna, ale wymagająca i niebezpieczna rzeka. W jednej chwili leniwy nurt potrafi się zmienić w silny prąd, któremu trudno stawić czoła. Na długości prawie 180 km Drawa i jej otoczenie ciągle się zmienia. Rzeka płynie wśród lasów sosnowych i mieszanych, dąbrów, buczyn, płynie dolinami wcinającymi się głęboko w wysokie i strome brzegi, korytem ukształtowanym tu przez lądolód. Na terenie Parku Narodowego dzikość przyrody, pozostawionej w stanie nienaruszonym, zapiera dech w piersiach. Drzewa, które przewróciły się i wpadły do wody Drawy, pozostają tam na zawsze, tworząc malownicze, ale też niebezpieczne przeszkody. Ostrożność tutaj to podstawa i nie ma miejsca na brawurę.
Dotyczy to nie tylko rzeki. Nawet nazwy wsi służą za przestrogę. Legenda głosi, że nazwa Konotop to imię wodnika, który podstępem topił przejeżdżających przez bagna kupców. 1000 lat temu był tutaj gęsty las dębowo-bukowy, niezamieszkały przez człowieka. Z czasem ludzie zaczęli zasiedlać puszczę. Wycinali starodrzewia, robiąc miejsce pod pola uprawne i łąki, a z drewna budując swoje domy. Tak powstała wieś Barnimie. To malownicze miejsce przetrwało do dziś. Warto je zobaczyć. W Barnimiu zatrzymajcie się w przepięknym parku podworskim i zabytkowej części wsi, które pamiętają potop szwedzki. Tędy właśnie szły wojska Karola Gustawa i ścigające je oddziały hetmana Czarnieckiego. W tym miejscu, gdzie dziś stoi most na Drawie, jak utrzymują mieszkańcy, przechodziły wspomniane wojska. Kierując się dalej, około 20 km na południe, dotrzemy do elektrowni Kamienna, jedna z najstarszych elektrowni w Polsce. Dzisiaj to zabytek techniki wysokiej próby. Co ciekawe, działa nieprzerwanie od momentu powstania. Wędrując dalej, dotrzemy do zabytkowej osady Ostrowite z XVI wieku, która jest doskonałym przykładem osadnictwa w Puszczy Drawskiej.
Hej, śpioszku, nie zasypiamy. Obiecałem ci przygodę na kajakach, pamiętasz?
Pamiętam, ale to świeże powietrze chyba tak nie działa. Jeszcze ten świergot ptaków jest jak w bajce. Aj, zimna.
Zimna to była, jak się wytapiała z lodowca. A wiesz, że miliony lat temu ten krajobraz ukształtował lądolód?
Wkręcasz mnie, dziadku.
Wcale nie. Popatrz, jak tu stromo. Te zbocza to dzieło lądolodu, a wytapiająca się woda wyrzeźbiła koryto Drawy z jej piaszczystymi skarpami. W nich mieszkają twoje ulubione ptaszki.
<laughs> Serio?
No.
Pelikany? <laughs> Zimorodki, kocham zimorodki. Przecież wiesz.
No zjadaj. Opuszczamy Barnimię. Jeżeli chcemy dotrzeć na czas do Bogdanki, to musimy się pośpieszyć. Regulamin parku mówi, że można wypoczywać tylko w wyznaczonych miejscach. No i trzeba kupić bilety na udostępnienie Drawy i miejsc biwakowania. Bo chyba chcemy wypocząć, prawda?
Co tu rośnie?
Słucham?
Jakie drzewa tutaj rosną?
A, głównie sosny, ale i buki, jak widzisz. Drewno było cenione od dawna. Pozyskiwano je także tutaj, w Puszczy Drawskiej, i transportowano dalej. Zajmowali się tym flisacy, którzy spławiali drewniane bale Drawą w kierunku Noteci. Teraz się już nie prowadzi takiej gospodarki.
Dlaczego?
No nie wolno. Jesteśmy na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego, a tu przyroda jest pod ochroną. Ale kiedyś, kiedy na tej bindudze przebywali flisacy.
Flisacy to wiem, ale ta...
Binduga to polana, inaczej składnica, która służyła flisakom do magazynowania drewna. Położona była na wysokim zboczu, z którego turlano bale wprost do rzeki, a następnie wiązano w tratwy. Drawa była wykorzystywana jako szlak żeglugowy aż do XX wieku.
<laughs> A teraz my nią płyniemy. <laughs> Jak flisacy. No dobra, ruszamy?
Pakujemy się.
Oczywiście. A, i jeszcze jedno. Ta rzeka to chyba musiała być kiedyś bardziej uprzątnięta. No bo jeżeli leżały tam powalone drzewa, to raczej ciężko było płynąć.
To prawda. Drawa była kiedyś taką autostradą, którą płynęły różne towary. Na szczęście dla puszczy teraz już się tego nie robi.
<laughs> Podoba mi się taka dzika. Teraz te powalone drzewa to dom dla owadów, ryb i roślin. Czytam o tym w internecie.
No dobra, Mondralo, wiesz, gdzie włożyłem nasze bilety?
Jasne, do tej kieszeni.
No dobra. To teraz ja wiosłuję, a ty opowiadasz mi, czego jeszcze dowiedziałaś się o Drawieńskim Parku Narodowym.
<laughs> Umowa stoi.
Pamiętajmy o tym, że nocleg na terenie parku dozwolony jest w 6 określonych miejscach do biwakowania: Drawniku, Barnimiu, Bogdance, Sitnicy, Pstrągu i Kamiennej. Znajdziemy tu świetną infrastrukturę: wiaty, ławostoły, miejsca na ognisko i drewno do jego rozpalenia. Poza tym Drawa jest niedostępna dla ruchu turystycznego i wędkarzy od 16 marca do 30 czerwca. To okres potrzebny na przykład ptakom na lęgi i wychowanie młodych.
A wiedziałeś, że tu byli Szwedzi? I wydry? I wodniki?
Jasne. No, jeszcze parę metrów i do wody. I płyniemy.
Wieś Barnimie to jedna z osad w Puszczy Drawskiej. We wsi wznosi się gotycki kościół z renesansowym wyposażeniem, amboną i ołtarzem głównym. Ciekawostką jest obecność neogotyckiej chrzcielnicy z końca XIX wieku. Do kościoła przylega drewniana 40-metrowa wieża ze strzelistym dachem i kopułą. W czasie wojny Sowieci wykorzystywali ją jako cel do ćwiczeń, strzelając z broni palnej i lekkiej artylerii. W latach 90. uszkodzenia sprawiły, że wieża zaczęła się niebezpiecznie przechylać. Usterkę naprawiono, ale byliśmy o krok od własnej krzywej wieży, oddalonej raptem 150 km od Bałtyku. Turyści, odwiedzając punkty informacji turystycznej w Drawnie i Głusku, mogą kupić pamiątki, mapy, bilety oraz skorzystać z wiedzy pracowników Drawieńskiego Parku Narodowego, odwiedzić ekspozycję Wodny Świat i zobaczyć ryby i rośliny żyjące w Drawie i parkowych jeziorach. Na wystawie nie brakuje również elementów historycznych i kulturowych, przybliżających sposób życia dawnych mieszkańców tych terenów. Jezioro Czarne słynie z niezwykłej przeźroczystości. Stanowi unikat w skali Polski i kryje wiele zagadek. Wiatry nigdy nie mieszają jego wód do samego dna. Wędrując wzdłuż brzegu jeziora można zaobserwować bardzo ciekawe miejsce zwane ponorem. To forma terenu właściwa obszarom krasowym, otwór w ziemi lub podziemny korytarz. To miejsce, gdzie wody strumieni, potoków czy rzek wpływają pod powierzchnię terenu. Nie sposób przejść ani przepłynąć wszystkich szlaków Drawieńskiego Parku Narodowego podczas jednego sezonu. Dla tych, którzy chcą zakochać się w parku już pierwszego dnia, polecamy to miejsce, punkt widokowy Stara Węgornia na rzece Płocicznej. Można tu obejrzeć ślady po dawnych urządzeniach rybackich, węgorniach, służących do połowu węgorzy.
Będąc w okolicach Głuska, warto zobaczyć elektrownię wodną Kamienna. Jest jedną z najstarszych na świecie, napędzana siłą spiętrzonych wód Drawy. Mimo że ma ponad 100 lat, wciąż działa. Nie można jej zwiedzać wewnątrz, ale podziwianie tej niezwykłej konstrukcji przynajmniej z daleka daje dużo satysfakcji. Historia ludzkiej działalności blednie w porównaniu z potęgą natury. Każde miejsce w Drawieńskim Parku Narodowym skrywa historie, o których można opowiadać godzinami. Dlatego wierzę, że tak ważne jest tworzenie wspomnień. Przeżyjmy nasze przygody właśnie tu, w krainie ukształtowanej przez wody topniejącego lądolodu, wśród lasów i borów sosnowych, dąbrów i buczyn, w Drawieńskim Parku Narodowym.